Zawsze mnie kiedyś zastanawiało, ile konkretnie ważą tutaj ciężarki od 60, te środki, te pierścienie i potem same te główne już też ciężarki przednie. Te mnie nie interesowały, bo nigdy takich nie miałem, ale postanowiłem nagrać taki film, żeby już każdy wiedział. Wagę mamy. Waga stoi na równym, jest tutaj nam wytarowana. I zobaczmy, ile waży. Farby na nich już za dużo nie ma, także wynik nie powinien być przekłamany. Połóżmy sobie. Jeden tu wszędzie. Ładnie jest na całej tacy. I mamy tutaj 30 kg. Czyli środek waży 30 kg. Może mieć czasami 30 kg, dosyć ciężki jest. Weźmy sobie teraz pierścień. Jeden pierścień, on tutaj jest wszędzie rogami. No to się chyba już nic nie zmieni. 23,5. Jak przesuniemy troszkę do tyłu. No tam 4 gramy powiedzmy. Czyli pierścień ma 23,5 kg. Zważmy sobie jeszcze jeden dla pewności. A mogą się różnić czasami od tam kwestii odlewu. Pewnie kilogram w tą czy w tą. O, bo ten na przykład ma 21,5. No to w sumie nawet widać, że ten jest tutaj szerszy, a ten jest troszkę węższy. Ale 23,5, 21,5 w tych przedziałach one mają. Bo tu widać, o, te są też grubsze, ten jest cieńszy i ten jest grubszy. Może tam jakoś w latach produkcji, albo zależy jaki odlew pewnie był, ale plus minus 20, 21 kg one mają. Teraz mamy tutaj te w koła, które idą przednie. To są bodajże od 16. Ten ma też koło 18 kg, 15. O, 15 kg ma. Zważmy sobie jeszcze jeden.
No ten też ma praktycznie 15. Czyli można powiedzieć, że te w koła mają tak gdzieś po 15 kg. A przednie? Przednie sobie też zważymy. Przednie mają około 20, mi się też zdaje. O, ten ma akurat 18,44. A pewnie jakiś inny, też zależy z jakiego odlewu, to będzie miał około 20. Tu jest taki jeden szerszy. I to już jest chyba nowy typ tych ciężarków. A tu jest troszeczkę inny. Nie wiem, możecie mi napisać od czego, czy jaki to jest typ ciężarka. Ale on jest wtedy pewnie szerszy, żeby też miał około tych 20 kg. No, około 18. Czyli podsumowując, to tak. Środki mają około 30 kg. Pierścienie, zależy jaki odlew, 21 albo tutaj 23 kg. Przednie ciężarki te w koła mają około 15, a te przednie na wspornik 18-20 kg mają. Także ja już będę wiedział bynajmniej, a wy może też, bo to wydaje się zawsze, że te miały tak koło 20 się mówiło, ale tak sprawdzając dokładnie, to wam właśnie tak jak mówiłem. Waga raczej dobrze pokazuje.